Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy, moi drodzy, widzimy się w grze Global Quiz aplikacji, dawno, dawno niewidziana, ja również kiedyś ogrywałem, to taki trochę starość jak GeoGuessr, jeżeli chodzi o podejście tutaj i o typ materiałów, ale pomyślałem, kiedyś to się podobało, więc może czas zobaczyć, sprawdzić, zobaczyć, czy wam się spodoba, czy się nie spodoba. I kto wie, więc co, standardem dla naszego guessera, nie mogę mojego konta, wysłałem w ogóle logowanie ten, chciałem się zalogować na moje konta, jeszcze nie mogę odzyskania hasła, bo nie pamiętam, które hasło tam miałem. Pamiętajcie, miejcie zawsze różne hasła do różnych rzeczy. W każdym razie zrobiłem sobie reset konta, więc teraz zagram na anonimie, w tym odcinku jeszcze sobie zagram na anonimie, może już jak będę nagrywał następny, to będzie inaczej. Słuchajcie, co wy na to, żebyśmy sobie zagrali? Może politycy? Czemu by nie? Chodźcie, zagramy sobie polityków. 10 pytań na jedną grę. Średnia wśród krajów 60%, no taki średni quiz widzę, około 50%. Polacy są wyjątkowo dobrzy. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś wam opowiadałem w ogóle, jeden z założycieli Global Quizu w ogóle kiedyś do mnie napisał, że ja w ogóle mam swoje pytanie, jest tutaj o mnie, jest jedno z pytań. Może znajdę to pytanie. Gdzieś jest tu baza pytań, czy musiałbym się pewnie zalogować, nie? Odkrywaj ciekawostki, buduj. Gdzieś jest chyba przy youtuberach jest chyba. Tak mi się wydaje. Historia, kraje inne. Jest coś takiego jak YouTube, czy coś w tym stylu, albo youtuberzy? Y? Nie, nie widzę. Nieważne, w każdym razie jest tam gdzieś pytanie, jest o mnie całe, to pamiętam, że widziałem. W każdym razie chodźmy na politycy i co? Zagrajmy sobie. Zobaczmy, jak tam będzie szło. Agentem której organizacji był Władimir Putin? Więc teraz tak. NKWD to jest Naczelny Komisariat Wnutriennych Dzieł, tak się chyba to czytało, troszkę jeszcze pamiętam. Później było FSB, czyli Federalna Służba Bezpieczeństwa, KGB to jest GRU, to też jest ich wywiad. Wydaje mi się, że on był agentem KGB. Wydaje mi się, że był byłym agentem KGB, ewentualnie FSB. Chyba KGB. Tak, KGB, dokładnie. Wywiad cywilny i kontrwywiad. Okej, tak, faktycznie, bo musimy pamiętać, że wywiady się też często dzielą, tak? Na przykład jak w Polsce było WSI, tak? To były Wojskowe Służby Informacyjne i to jest wywiad wojskowy. Ale jest też na przykład chyba ABW, tak? Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, która pełni też również rolę wywiadowczą, między innymi, ale ona jest chyba krajową agencją, tak? Na przykład Izrael ma bardzo dużo różnych organizacji wywiadowczych, najsłynniejszą z nich jest Mossad na przykład, tak? Amerykanie mają na przykład NSA, czyli National Security Agency, FBI i mają CIA, czyli Central Intelligence Agency. Więc tutaj jest to cywilny kontrwywiad. Od roku 95 zmienił nazwę na FSB. Dokładnie tak. Władimir Władimirowicz Putin był funkcjonariuszem KGB 75-90, 20 lat prawie. Służył na terytorium NRD, czyli tego wschodnich Niemiec. Jeżeli nie wiedzieliście, Niemcy były rozdzielone na dwie części. Dobra, w każdym razie idziemy do następnego pytania.
Który ruch społeczno-polityczny propagował Mahatma Gandhi? Alterglobalizm, pacyfizm, nacjonalizm, millenaryzm. Millenaryzm nie wiem czym jest, nacjonalizm to powinniśmy wiedzieć. Pacyfizm, czy jest to miłowanie pokoju, tak może w tym skrócie, czyli jakby, że konflikty winno się rozwiązywać w sposób pokojowy. Alterglobalizm, przyznam szczerze, nie wiem, globalizm to jest jakby odrzucenie państwowości i to w dużym skrócie, może też nie chcę aż tak mówić. Ale pacyfizm. Gandhi proponował jakby walkę z Brytyjczykami w sposób pokojowy. On, że tak powiem, głodził się. Tak, on dokonywał głodówek i jakby generalnie pracował bardzo nie tak jak dotychczas Hindusi się buntowali przeciwko brytyjskim kolonizatorom przez starcia zbrojne. On propagował właśnie taką walkę u podstaw. Tak to jest napisane w ogóle. Był jednym z twórców współczesnej państwowości indyjskiej i propagatorem pacyfizmu jako środka walki politycznej. Pragnął Indii Zjednoczonych i wolnych w każdym znaczeniu tego słowa. Pomagał ludziom odnaleźć sobie ducha braterstwa i miłości do bliźniego. Okej, to wiemy. Dzięki Brombiarz 19, a my idziemy dalej. Jakie pochodzenie ma kanclerz Niemiec Angela Merkel? O, tego nie wiem, słuchajcie. Zastanówmy się. Greckie? Wątpię. Polskie? A, nie sądzę. Angielskie lub francuskie bym rzucił. Merkel. Ja kojarzę, że był jakiś taki opozycjonista, miał Merkel na nazwisko, to kojarzę go jeszcze. Może greckie? Nie, polskie. O, Angela Merkel, dziadek Merkel. Ludwik Kaźmierczak pochodził z Poznania, był nieślubnym dzieckiem Anny Kaźmierczak i Ludwika Wojciechowskiego. Ponadto dziadek Merkel walczył w armii generała Józefa Hallera, o, w armii Hallera, czyli tej błękitnej armii. W 1930 roku zmienił nazwisko na niemieckie Kasner. Dziadkowie Merkela i jej matka do 1936 roku mieszkali w Elblągu, a następnie przeprowadzili się do Hamburga. Ciekawostka, a to ciekawa ciekawostka, słuchajcie. Jak brzmi drugie imię Baracka Obamy? Castro, Hussein, Kaddafi, Mugabe. On ma pochodzenie z Hawajów? Jest pochodzenie Baracka Obamy, czy jeszcze afrykańskie? Ciężko mi powiedzieć. Castro by wnioskowało na jakieś hiszpańskie. Hussein Kaddafi <coughs> w stronę arabską. Mugabe? On nie ma właśnie pochodzenia tego afrykańskiego, czy to była propaganda przeciwko niemu? Nie pamiętam. Rzucę Mugabe. Hussein, nie wiedziałem. Barack Hussein Obama. Drugie imię po swoim ojcu Baracku Hussein Obama senior. Imię Hussein jest powszechne w świecie arabskim, pochodzi od arabskiego Hassan, czyli dobry i piękny. A to nie wiedziałem, to właśnie, no to człowiek się uczy. Ale, ciekawe. No właśnie, Fidel Castro. Który z pisarzy znany jest ze swej przyjaźni z kubańskim rewolucjonistą, dyktatorem Fidelem Castro? Sołżenicyn, Neruda, Grass, Günter Grass. Chyba Marquez, nie? Tak mi się wydaje. Gabriel Garcia Marquez. Tak mi się wydaje, że to będzie on. Günter Grass to jest od Blaszanego Bębenka, czyli... No, może nie czytałem, no nie będę się wypowiadał. Sołżenicyn to jest Archipelag Gułag. Pablo Neruda, nie wiem kim on może być. Rzucę Marqueza.
Marquez, tak, to jest on jest chyba w ogóle też laureatem Nagrody Nobla. Marquez, moja mama miała kilka książek Marqueza, ale ja nawet nie wiem, czy on do końca pisze. Przyjaźnili się przez długie lata, co więcej, pisarz pełnił rolę czasami wysłannika dyktatora, przekazując od niego wiadomości prezydentowi USA Billowi Clintonowi. Gabo nie zerwał kontaktów z kubańskim przywódcą, nawet kiedy ten zaczął brutalnie prześladować politycznych oponentów. Zamiast tego po cichu wykorzystał swoje wpływy, aby pomóc niektórym z tych osób wydostać się z Kuby. Ciekawostka. Z której dziedziny Winston Churchill zdobył nagrodę pokojową? No chyba Nagrodę Nobla, chyba pokojową mógłby tylko dostać, tak mi się wydaje, bo ekonomia, literatura, chemia wątpię, on nie był naukowcem, był pierwszym lordem admiralicji, albo generalnie politykiem zawodowym, to przede wszystkim. Ale myślę, że pokojową mu przyznali, jeżeli jakąś, to pokojową. Z literatury. A, za swoje Druga wojna światowa. Faktycznie on spisał Boże, on po II wojnie światowej spisał całe swoje dzienniki. To za to mógł być. Faktycznie. Okej, to powinienem był to móc wiedzieć. To mogłem wiedzieć, to głąb jestem, że nie wiedziałem. Okej, dobra. Jak wabił się pies Józefa Piłsudskiego? Coś mi mówi, że pies. W sensie mam jakieś takie dziwne wrażenie, że wabił się pies. Ewentualnie Romek czy Józef, to bo z jakiegoś przeciwnika politycznego mógł się śmiać, bo to Piłsudski miał zawsze taki humorek, ale myślę, że pies. <laughs> Dokładnie. Piłsudski posiadał dwa psy, z czego jeden nazwany przez marszałka po prostu pies, był specjalnie szkolony do pilnowania dokumentów. Ciekawe. Mimo okazałej postury był przyjacielski, chętnie przyjmował smakołyki od gości, których wpuszczał podobno zdecydowanie mniej chętnie, których podobno zdecydowanie mniej chętniej wypuszczał niż wpuszczał do domu. No to ciekawe. W którym muzułmańskim państwie jako pierwszym wybrano kobietę na stanowisko szefa rządu? Arabia Saudyjska, Iran, Pakistan, Indonezja. Jaj, to są wszystkie bardzo tak. Arabia Saudyjska to wykluczę z marszu. Pakistan raczej też. Chociaż mogę się bardzo mylić. Albo Iran, albo Indonezja. Wydaje mi się, że to będzie Indonezja. Iran też nie jest tak źle, bo Iran jest w ogóle szyicki, więc on nie ma aż tak rygorystycznych przepisów nie ma. Chyba Indonezja. Tak mi się wydaje, że to była Indonezja. Wydaje mi się, że słyszałem. Pakistan? Wow. Benazir Bhutto nazwana była żelazną damą w 1988 roku. Ja myślałem, że Pakistan jest dużo bardziej ortodoksyjny, jeżeli chodzi o islam, bo tam pamiętam, że jak były na przykład historie z wojną w Afganistanie, pierwszym tym atakiem Amerykanów po zamachach 9/11, to pamiętam, że właśnie tam było, że mudżahedini, czyli jakby bojownicy, którzy walczyli, radykalni bojownicy islamscy, właśnie szkolili się na terenie Pakistanu, że tam były takie ich ukryte obozy. I wydawało mi się z tego tytułu, że Pakistan jest wyjątkowo radykalny, jeżeli o to chodzi. No, a tu się proszę mylę. Jak brzmiał słynny dowcip wygłoszony podczas testu mikrofonów w 1984? Rosja została zdelegalizowana, odsprzedaliśmy Alaskę ZSRR, kosmici zajęli Biały Dom. A ja znam to, że ten żart z tym, to w ogóle ciekawe historię kanał robił ten żart, że odpalamy pociski na Związek Radziecki za 3, 2, 1. On ma cały czas żarty, akurat Reagan to jest wyjątkowy śmieszek był. Chyba to. Tak, tak mi się wydaje. Moi drodzy Amerykanie, miło mi dziś ogłosić, że sporządzałem <laughs> rozporządzenie delegalizujące Rosję na zawsze. W ciągu 5 minut rozpoczniemy bombardowanie. Ronald Reagan był strasznym śmieszkiem, akurat mu trzeba przyznać. Ale był aktor.
Którego kraju prezydentem był Alberto Fujimori? Japonii, Australii, Peru, Singapur. <laughs> Coś mi od razu chce powiedzieć, że Japonii, prawda? Fujimori. Brzmi jak jakieś japońskie nazwisko. Ale nazywa się Alberto. Więc coś głupiego mi mówi, że to jest Peru, wiecie? Proszę bardzo. Peruwiańczyk o japońskich korzeniach. Fujimori był prezydentem Peru w latach 990-2000. W roku 2000 uciekł do Japonii po wybuchu skandalu korupcyjnego. W kwietniu 2009 roku Fujimori został skazany na 25 lat więzienia za łamanie praw człowieka w walce z lewicową partyzantką. Okej. 6 na 10, nie jest źle, można by się nauczyć lepiej, ale nie było aż tak źle. Słuchajcie, to co, robimy arenkę? Warto by myślę zrobić, nie ma co czekać. O, zarąbiście, nowa gra się akurat rozpoczyna, ale mamy farta, nie będę musiał ciąć materiału, to dobrze akurat. Bo trochę nie chciałem ciąć materiału dzisiaj, bo chcę wrócić do domku dzisiaj. Dobra. Albania usiana jest setkami małych bunkrów. Czego obawiali się Albańczycy? Inwazji ZSRR, jeżeli się nie mylę, albo wojny nuklearnej, ale wydaje mi się, że to była inwazja ZSRR, bo oni się odłączyli od ZSRR. Chyba nawet kiedyś o tym rozmawialiśmy, Albanii o bunkrach, tak mi się wydaje, że wam o tym mówiłem. Dokładnie tak. W 60. latach się pogorszyły, tak, i oni skierowali się w stronę Chin. Dokładnie tak, to akurat dobrze. Po inwazji na Czechosłowację poczuli, że mogą być następni. Okej, czekajmy na następne pytanie, bo to pewnie wynika z internetu innych osób. Składnik Vitis vinifera, pojawiający się w reklamie popularnego suplementu diety na dolegliwości stawu, to po prostu... Pewnie mógłbym wpisać, ale... <laughs> Coś takiego głupiego mam ochotę rzucić. No, winorośl właściwa. Tak akurat nie wiedziałem. Może dlatego, że nie oglądam telewizji i nigdy nie słyszałem w życiu o czymś takim jak Vitis Vinifera, jakiś suplement diety z tym związany. <clears throat> Bo tak jak wam mówiłem, że ja telewizora w domu nie mam, więc... Ale myślę, że kupić, bo Gimper będzie tańczył w Tańcu z Gwiazdami. Zastanawiam się, czy nie kupić telewizora, ale jestem zły o to. Wskaż radzieckiego niszczyciela czołgów z czasu II wojny światowej. T-34 nie, KW-1 to był ciężki czołg. Nie wiem, czy to nie jest SU-152 albo SU-8, chyba któryś z nich. KW to był ten ciężki. Wezmę 152. Chyba to był ten. Chyba. No przecież to był zwykły czołg średni. To był żaden niszczyciel czołgu. No przecież jest odpowiedź SU, to była dobra odpowiedź. Spieprzone. Co jest stolicą stanu Kalifornia?
To nie wiem, czy nie jest podchwytliwe, ale chyba Los Angeles, no. Albo któryś z nich może być, bo no, Sacramento. To jest trochę tak jak Austin w Teksasie, gdzie Dallas jest największa. Austin jest stolicą Teksasu. Sacramento, jak się okazuje. W życiu bym nie pomyślał o tym. Trudne ta arenka, nie jest taka prosta sprawa. <clears throat> Na którym oceanie znajdują się Aleuty? Aleuty są na... To jest końcówka Alaski, tylko pytanie, czy to jest jeszcze Pacyfik, czy to już jest... Nie ma czegoś takiego jak Ocean Arktyczny, to jest Pacyfik przecież. Są trzy oceany, tak? Atlantycki, Indyjski i Pacyfik. Bo nie ma Oceanu Arktycznego. Pierwszy raz o nim słyszę. No dokładnie. No, przynajmniej nie jestem najgorszy. W którym roku wydano pierwszy numer jednego z najstarszych funkcjonujących dzienników na świecie, The Times? Tak, to jest bardzo stary Times. Tak bym strzelił. No, tak, dobrze. No 685 to było za wcześnie, ale tak, tutaj już miało mi to sens. No a patrzcie, jesteśmy na drugim miejscu. Zaprojektowanie czcionki Times New Roman. Widzieliście? Times New Roman jest od Timesa. No w sumie, kurde, logiczne. Człowiek się uczy. Jakiej narodowości był Leonard Euler? Jeden z najwybitniejszych matematyków w historii. No Niemiec mi od razu przychodzi do głowy, nie? A może strzelę w Szwajcara. Nie wiem dlaczego. O! Okej, Szwajcarem. Urodził się 15 kwietnia 707 roku. FX, a algorytm. Okej, stworzył. Tak, algorytm. Jednostka urojona. Liczba Eulera. Gdybym ja się na tym znał. Jestem tak zastały z matematyką. Jestem biedny w to. W którym miejscu znajduje się ta słynna opera? To jest La Scala weneska? Czy mediolańska? Nie, no ja znam mediolańską La Scalę, no to dam Mediolan. Jeżeli to jest to. No pewnie La Scala, tak? La Scala, dokładnie. To jest akurat najbardziej znana opera na świecie. Ja widzę, że wszyscy akurat to wiedzieli. <laughs> Opera Mediolan. To też możecie wiedzieć na przyszłość. Jak opera słynna, to zawsze Mediolan, pamiętajcie. La Scala. Łatwa nazwa akurat. To za dwa pytanka szybkie dawajcie. Jaką część japońskiego słownictwa pochodzi z języka chińskiego? Spora chyba. Może nie spora? A dam 10%, bo na pewno dużo pochodzi, ale jak dużo? Czy to jest 50%? W życiu bym nie wiedział, że to było aż 50%. No to dojechany zostałem na trzecie miejsce. Siły spokoju już nie przegonię przede mną, widzę tutaj pani siły spokoju.
To w życiu bym nie wiedział akurat tego. Cóż to za dzikie zwierzę? Chyba to jest liakon, tak mi się wydaje. Lampart to nie jest żyraf, to nie jest koń, to nie jest, to jest likaon, przepraszam. To jest krzyżówek, jest tam to hasło. Ale co, jaki to jest typ zwierza, to nie wiem. Zwierzęcia może. To jakiś psowaty. Likaon. Chodź zobaczymy. Likaon. Chodźcie, zobaczymy, jak to wygląda. Tak. No widzicie, to człowiek się czegoś dowiaduje. No dobra, to z tym likaonem możemy w takim razie zakończyć odcinek. Dajcie znać, czy w ogóle wam się ta formuła podoba. Powrót w ogóle do Global Quiza, może macie jakieś tematyki, które powinniśmy ująć, może któreś quizy konkretne, czy też nie. Dajcie znać. Tak czy siak ja byłem Ignacy, byliście wy, a to był, moi drodzy, Global Quiz, a my widzimy się już jutro. Cześć!